Dzień dobry. Program Regionalny Fundusze Europejskie dla Mazowsza dwa tysiące dwadzieścia jeden do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Nowa nazwa, nie ma już regionalnych programów operacyjnych, jest F E M, a za tą nową nazwą cały szereg zmian, które się pojawiły w nowej perspektywie. Po raz pierwszy województwo mazowieckie będzie programować, czy już jest w trakcie programowania, dwu, dla dwóch różnego rodzaju, czy dwóch kategorii regionów, dla regionu lepiej rozwiniętego, czyli mazowieckiego regionalnego oraz dla regionu, przepraszam, odwrotnie, warszawskiego stołecznego oraz dla mazowieckiego regionalnego, czyli tego słabiej rozwiniętego. To jest różny poziom dofinansowania, oczywiście dosyć znaczny. Dla warszawskiego stołecznego to jest pięćdziesiąt procent tylko dofinansowania, dla mazowieckiego regionalnego osiemdziesiąt pięć procent. Za tą zmianą, która jest dosyć znacząca, kryje się cały szereg różnego rodzaju wyzwań, które się pojawiły przed samorządem województwa mazowieckiego w związku z potrzebą takiego zaprogramowania, żeby Mazowsze jako region, jako województwo nadal było spójne, natomiast żeby uwzględnić te różnice i te możliwości wsparcia w tych dwóch różnych obszarach europejskich. Alokacja dla Mazowsza w tym okresie programowania jest nieco niższa niż w dwa czternaście dwa dwadzieścia. Mamy około dwóch miliardów, z tego połowa to są Europejski Fundusz Społeczny oraz półtora miliarda na Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego. Drugą, drugim taką rodzajem podziału to jest ponad półtora miliarda dla regionu mazowieckiego regionalnego oraz pół miliarda dla regionu warszawskiego stołecznego. Te kwoty, które Państwo widzicie, to i tak jest znaczna poprawa w stosunku do pierwotnej alokacji, która była zaproponowana dla województwa i dzięki staraniom samorządu została zwiększona poprzez między innymi podział rezerwy programowej w czerwcu bieżącego roku oraz wywalczeniu większej kwoty wsparcia dla regionu warszawskiego stołecznego, który pierwotnie miał mieć jedynie sto dwanaście milionów euro na tą perspektywę. Obecnie ma około dwóch miliardów, z tego pięćset milionów jest w ramach F E M. Poza oczywiście tą alokacją województwo mazowieckie po raz pierwszy, a w zasadzie jego część tylko, bo ta część dotycząca regionu mazowieckiego regionalnego może korzystać z Polski Wschodniej. Polska Wschodnia to jest dwa i pół miliarda, to jest sześć regionów, które mogą dodatkowo, z którego mogą dodatkowo teraz korzystać oczywiście.
z którego mogą korzystać samorządy z regionu mazowieckiego regionalnego. Poza, poza tym wsparciem, które jest gdyby określone w umowie partnerstwa, jest też w tym okresie programowym pewna zmiana, a mianowicie mamy kontrakt programowy, który określa zakres wsparcia i zakres jak gdyby pewnych uwarunkowań, które pojawiają się w tej perspektywie. To jest między innymi cele klimatyczne, to jest koncentracja tematyczna na określonych celach i to jest szereg różnego rodzaju innych jak gdyby uwarunkowań formalno-prawnych, które województwo musi uwzględnić. Jest to nieco odmienne podejście niż było w poprzedniej perspektywie i w przypadku kontraktu terytorialnego. Jeśli chodzi o F E M, mamy tutaj cały pakiet gdyby celów polityki od pierwszego do piątego, czyli bardzo szerokie wsparcie. Cele polityki od pierwszego do piątego dzielą się jeszcze na cele szczegółowe. W ramach F E M będą one ułożone w ramach priorytetów. I tak cel polityki pierwszy, na, na który w ramach koncentracji tematycznej województwo mazowieckie musi przeznaczyć niecałe piętnaście procent środków z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Cel polityki pierwszy, bardziej konkurencyjna i inteligentna Europa i w ramach niego cele szczegółowe. Cel szczegółowy pierwszy, rozwijanie i wzmacnianie zdolności badawczych i innowacyjnych oraz wykorzystywanie zaawansowanych technologii. I cel szczegółowy drugi, czerpanie korzyści z cyfryzacji dla obywateli, przedsiębiorstw, organizacji badawczych, instytucji publicznych. W skrócie mówiąc, generalnie jest to wsparcie dla innowacji, dla przedsiębiorczości, dla projektów badawczych. Tak samo kolejne cele w ramach celu polityki pierwszego. To jest cel szczegółowy trzeci, wzmacnianie trwałego wzrostu i konkurencyjności M S P oraz tworzenia miejsc pracy M S P, w tym przez inwestycje produkcyjne. Cel szczegółowy czwarty, rozwijanie umiejętności w zakresie inteligentnej specjalizacji, transformacji przemysłowej i przedsiębiorczości. I cel szczegółowy piąty, udoskonalenie łączności cyfrowej. Oczywiście w ramach wszystkich tych wymienionych przeze mnie celów jest, są typy projektów, które w ramach F E M będą możliwe do wsparcia. Pomiędzy tymi celami oczywiście istnieje także demarkacja, która, które projekty czy który typ projektów może być wspierany w ramach programu regionalnego, a który w ramach programów krajowych. Ale to już szczegóły jak gdyby trzeba doczytać w konkretnym programie, bo, bo jest tego całe mnóstwo i nie sposób tego wymienić na, na, na krótkiej jak gdyby prezentacji.
Kolejny cel polityki, cel polityki bardziej przyjazny dla środowiska, niskoemisyjna Europa, cel, który jest szczególnie mocno gdyby podkreślany tutaj przez komisję, stąd też może koncentracja tematyczna na tym celu jest szczególnie duża, trzydzieści trzy procent alokacji E F R ów z F E M u musi być przeznaczona na, na ten cel. Cel, który w ramach swoich celów szczegółowych ma dosyć szerokie spektrum zagadnień związanych ze środowiskiem, z klimatem, ze zmianami, z, z uodpornieniem się na te zmiany klimatu. I tak cel szczegółowy pierwszy, wspieranie efektywności energetycznej, redukcji emisji gazów cieplarnianych. Cel szczegółowy drugi, wspieranie energii odnawialnej zgodnie z dyrektywą Unii dwa tysiące osiemnaście przez dwa tysiące przez dwieście, w tym określonymi w niej kryteriami zrównoważonego rozwoju. I oczywiście w ramach tych celów szczegółowych określone typy projektów możliwe do wsparcia. Następnie cel szczegółowy czwarty, wspieranie przystosowania się do zmian klimatu i zapobieganie ryzyku związanemu z klęskami żywiołowymi i katastrofami, a także odporności z uwzględnieniem podejścia ekosystemowego. Cel szczegółowy piąty, wspieranie dostępu do wody oraz zrównoważonej gospodarki wodnej. Cel szczegółowy szósty, wspieranie transformacji w kierunku gospodarki o obiegu zamkniętym i gospodarki zasobooszczędnej. No i cel szczegółowy siódmy, wzmocnienie ochrony i zachowanie przyrody, różnorodności biologicznej oraz zielonej infrastruktury, w tym obszarach miejskich oraz ograniczenie wszystkich rodzajów zanieczyszczeń. I ostatni cel w ramach tego celu polityki, cel szczegółowy ósmy, wspieranie zrównoważonej multimodalnej mobilności miejskiej jako elementu transformacji w kierunku gospodarki zeroemisyjnej. Oczywiście w ramach tych celów także demarkacja między projekt, dokumentami czy programami krajowymi a krajowym, a programem regionalnym. Szczegółowe kryteria oczywiście wsparcia zostaną określone w regulaminach konkursów i w kryteriach konkursu, ale to rzeczywiście na, na dużo dalszym etapie prac, na tym, na tym etapie to jest jedynie określanie zakresów. Kolejny cel polityki to jest lepiej połączona Europa dzięki zwiększaniu mobilności miejskiej, ale nie tylko miejskiej oczywiście, bo tutaj w ramach tego celu wspierana jest także, <clears throat> wspierane są także projekty drogowe. Z tym, że ta mobilność miejska jest tutaj szczególnie przed, pod, przez komisję pod, pod, jak gdyby podkreślana o, o konieczności jej usprawnienia, o, o wprowadzeniu pewnego rodzaju innowacji, stąd cele szczegółowe odnoszą się właśnie do takich zagadnień jak rozwój i udoskonalenie zrównoważonej, odpornej na zmiany klimatu, inteligentnej i intermodalnej mobilności na poziomie krajowym, regionalnym i lokalnym, w tym poprawa dostępu do T N T oraz mobilności transgranicznej. Cel szczegółowy, który odnosi się do obszarów społecznych, ale zarówno w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, jak i Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, to jest cel polityki czwarty, Europa o silnym wymiarze społecznym.
I tutaj mamy bardzo dużo celów szczegółowych. Oczywiście one są w, w, podzielone na te cele w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, tak jak wspomniałam, i Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, ale w ramach także innych zagadnień, które są wyszczególnione w dalszej części prezentacji. I tutaj mamy cel szczegółowy cztery i poprawa równego dostępu do wysokiej jakości usług sprzyjających włączeniu społecznemu w zakresie kształcenia, szkoleń i uczenia się przez całe życie przez rozwój łatwo dostępnej infrastruktury, w tym poprzez wspieranie odporności w zakresie kształcenia i szkolenia na odległość oraz online. Cel szczegółowy cztery trzy, wspieranie włączenia społeczno-gospodarczego społeczności marginalizowanych, gospodarstw domowych o niskich dochodach oraz grup w niekorzystnej sytuacji, w tym osób o szczególnych potrzebach dzięki zintegrowanej działalnościom obejmującym usługi mieszkaniowe i usługi społeczne. Cel szczegółowy cztery pięć, zapewnienie równego dostępu do opieki zdrowotnej i wspieranie odporności systemów opieki zdrowotnej, w tym podstawowej opieki zdrowotnej oraz wspieranie mm, przechodzenia od opieki instytucjonalnej do opieki rodzinnej i środowiskowej. Cel, który jest bardzo ważny w kontekście szczególnie ostatnich dwóch lat. Cel szczegółowy cztery sześć, wzmacnianie roli kultury i zrównoważonej turystyki w rozwoju gospodarczym, włączeniu społecznym i innowacjach społecznych. Ten cel pojawił się w związku z, gdyby z właśnie z sytuacją pandemii, która od dwóch lat jest w Polsce i bardzo mocno odczuły to branże turystyczne i branża kultury. W związku z tym cel ten został dodatkowo już jak gdyby na dalszych, jakby w trakcie prac wprowadzany po to właśnie, żeby e, dzięki. Po to właśnie, żeby pomóc branży turystycznej i kulturalnej mm, zareagować na te zmiany, które, które zaszły. Następnie e, obszar rynku pracy nadal w ramach celu polityki czwartego, a więc cała, e, cały pakiet działań wspierających aktywizację zawodową, aktywizację zawodową osób młodych, osób bezrobotnych, e, świadczenie usług w ramach, e, w ramach różnego rodzaju programów, czy podnoszenie kompetencji pracowników oraz przystosowanie ich do, do, do zachodzących zmian. Cały pakiet działań odnoszących się do obszaru edukacji, rozwój edukacji przedszkolnej, szkolnictwa ogólnego, rozwój kompetencji kluczowych i społecznych, podniesienie jakości i konkurencyjności szkolnictwa branżowego, czy popularyzowanie i rozwijanie idei uczenia się przez całe życie. Obszar włączenia społecznego, to włączenie społeczne jest tutaj takim słowem kluczem też w całym F E M-ie, które się przejawia nie tylko w projektach do wsparcia w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, ale także w ramach projektów do wsparcia w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, czyli aktywizacja społeczna i zawodowa osób, zastosowanie usług aktywnej integracji, rozwój usług społecznych świadczonych w społeczności lokalnej, wspieranie przyjaznego środowiska na rzecz seniorów, rozwój usług, usług społecznych na rzecz dzieci i młodzieży, integracja społeczna osób nie, należących do społeczności marginalizowanych, w tym osób bezdomnych czy zagrożonych bezdomnością oraz migrantów i Romów. I oczywiście obszar zdrowia. Obszar zdrowia jest tutaj w ramach celu polityki czwartego wspierany zarówno w ramach F S, jak i F R U F. To jest programy zdrowotne przeciwdziałania wykluczeniu czy wspieranie rozwoju deinstytucjonalizacji i opieki koordynowanej w ochronie zdrowia. Jeśli chodzi o ochronę zdrowia, tutaj jest szereg różnego rodzaju uwarunkowań, które wynikają z przepisów prawa, z obostrzeń unijnych i to, co znajduje się w F E M, to jest naprawdę skomplikowany wynik różnego rodzaju innych dokumentów. I mamy inny troszkę cel, cel polityki piąty, który, w którym podejście jest nieco inaczej zaproponowane, bo ten cel podzielony jest na dwa cele. Cel skierowany do obszarów miejskich i cel skierowany do obszarów innych niż miejskie. Typy działań są w obu dwóch celach takie same. To jest ochrona, rozwój i promowanie dziedzictwa kulturowego oraz rewitalizacja obszarów zdegradowanych. Wszystko, co idzie w tym celu, musi iść przez instrumenty terytorialne, a więc wszystko, co będzie, wszystkie projekty, które będą wspierane w ramach tego celu, muszą wynikać z dokumentów na, przygotowanych na potrzeby instrumentów terytorialnych, które także w tym celu zostaną zaprogramowane. To jest właśnie ten, to miejsce, w którym będą opisane instrumenty terytorialne. One oczywiście nie będą dotyczyły tylko i wyłącznie tego celu polityki piątego, tylko całego F E M-u naszego i w odpowiednich komórkach są wpisane informacje dotyczące przewidzianych instrumentów terytorialnych w ramach danego celu polityki czy celu szczegółowego. Przewidujemy oczywiście zintegrowane inwestycje terytorialne dla Warszawy i jej obszaru funkcjonalnego, to jest siedemdziesiąt gmin, czyli R W S, wcześniej wspomniany, to jest, to są inne inwestycje terytorialne. Na Mazowszu będą to mazowieckie strukturalne inwestycje terytorialne, M S I T y, które zostaną przewidziane dla określonego rodzaju inwestycji. Nie przewidujemy wsparcia R L K S-u w formule bezpośredniej, będzie to formuła pośrednia przez projekty dedykowane lokalnym strategiom rozwoju, czy wynikające z lokalnych strategii rozwoju. Będą to zarówno projekty grantowe, jak i projekty promowane przez dodatkowe punkty, jeśli będą wynikały z tych lokalnych strategii rozwoju. No i poza tym instrumentem takim terytorialnym to będzie rewitalizacja, a dokładnie gminne programy rewitalizacji, które, które będą gdyby określały ramy wsparcia dla tej rewitalizacji i dla ochrony i rozwoju dziedzictwa kulturowego. Wszystkie instrumenty terytorialne muszą wynikać ze strategii terytorialnych, z, z, z artykułu dwudziestego dziewiątego rozporządzenia ogólnego, w którym jest określone, czym jest ta strategia terytorialna i jak powinna wyglądać. Program dopuszcza także strategię ponadlokalną. I to jeśli chodzi o główne założenia programu tyle. Program został skonsultowany dotychczas w ramach ustawy o zasadach prowadzenia polityki rozwoju. Konsultacje trwały od dziesiątego września do siedemnastego października. Poza możliwością składania uwag w formie pisemnej, elektronicznej, przez formularz, który był zamieszczony na stronie, można było je składać także pisemnie na adres Departamentu Rozwoju Urzędu Marszałkowskiego. Poza tym odbyło się cały szereg spotkań w, w regionach, w regionach, przepraszam, w subregionach, w ramach których były prezentowane założenia programu razem z założeniami strategii, które były dyskusje, debaty, omówienia. Program był też omawiany na różnego rodzaju forach i gremiach bardziej skupionych już na konkretnych zadaniach, jak na przykład konwent wójtów, burmistrzów i prezydentów, czy samorządowe spotkania w Puszczy Kampinoskiej, konferencja rektorów uczelni warszawskich, a więc już jak gdyby pod kątem konkretnych, konkretnych zagadnień. Wpłynęło w ramach programu ponad tysiąc uwag. To są tylko te, tylko te uwagi, które wpłynęły w ramach programu, w ramach tych konsultacji ustawowych, w ramach tych jak gdyby zamieszczonych w terminie. Natomiast cały szereg uwag wpłynęło także poza terminem. Wszystkie uwagi decyzją zarządu zostały rozpatrzone. Te, które wpłynęły w jak gdyby ustawowym czasie, zostały opisane i zamieszczone w raporcie z konsultacji. Cały raport znajduje się na stronach internetowych poświęconych funduszom dla Mazowsza, ale znajdują się tam także uwagi, które wpłynęły po terminie i zostały rozpatrzone. W większości oczywiście te uwagi były złożone przez samorządy terytorialne. Większość uwag w całości lub części została rozpatrzona pozytywnie. Należy bowiem mieć na uwadze, że część tych uwag była sprzeczna, także no, na przykład wpływały uwagi albo propozycje zmian, które były ze sobą sprzeczne, co też trzeba było w jakikolwiek sposób rozpatrzeć. Poza tym wiele uwag, które wpływały, było niemożliwe do realizacji z uwagi na różnego rodzaju uwarunkowania formalno-prawne wynikające właśnie z, z dokumentów programowych krajowych czy unijnych i tak naprawdę trudno było tutaj wprowadzić pewnego rodzaju zmiany.
Całość, gdyby wszystkie informacje, które tutaj są prezentowane, też znajdują się w raporcie, który jest na stronie umieszczony, także można zapoznać się z nimi. W najbliższym czasie, to jest tak po dwudziestego pierwszego grudnia, przewidziane są konsultacje strategicznej oceny oddziaływania na środowisko wraz z programem. To będzie informacja zamieszczona też na stronach. Konsultacje będą odbywać się w podobnej formule do tych, które odbywały się na potrzeby programu. Będzie można składać uwagi zarówno do samej strategicznej oceny oddziaływania na środowisko, jak i do, do programu nadal. Całość jest, czy, czy będzie umieszczona też na stronach Fundusze Europejskie dla Mazowsza, także będzie można się, się z tym zapoznać. Cały czas trwają prace związane z, z uzgadnianiem nieformalnym z Komisją Europejską, z uzgadnianiem jeszcze zakresu wsparcia instrumentów terytorialnych z podmiotami, które tym wsparciem są zainteresowane, a więc Z I T-em między innymi. Tutaj jeszcze jedna informacja. Z I T w tej perspektywie będzie wdrażany poprzez Stowarzyszenie Metropolia Warszawska, więc troszkę też się tutaj formuła zmieni, nie będzie instytucją pośredniczącą, natomiast zakres uzgodnień będzie podobny. Tak samo z lokalnymi grupami działania będziemy jeszcze dopracowywać obszary wsparcia i, i zmieniać program tak, żeby on rzeczywiście odpowiadał na te wszystkie wyzwania, które, które mamy. I tak naprawdę, jeśli chodzi o podstawowe elementy, które chciałam Państwu przedstawić, to, to powiedziałam. Cały czas prace w ramach departamentu trwają, jest powołany szereg grup, gdyby odpowiadających za określone działania merytoryczne. Przypominam, że nadal jesteśmy na etapie programowania, następnie będzie negocjacje z komisją i dopiero później będziemy zastanawiać się nad konkretnymi konkursami, gdzie będą ustawione regulaminy, kryteria i tam będzie więcej szczegółów, bo bardzo dużo pytań o szczegóły dostajemy, a tak naprawdę na tym etapie tych szczegółów jeszcze nie znamy, bo one dopiero zostaną wypracowane, jak już będziemy mieli program zatwierdzony. Dziękuję bardzo.